Cześć, z tej strony Bejkonek, dzisiaj nagrywam z Doors. Ja już jestem zmęczony nagrywaniem, bo ja z moim kolegą już nagrywam trzeci film teraz, bo sobie robimy teraz na długi zapas. Bo już nagraliśmy, zaskipuję wam, tym co są na trzecim filmie. Nagraliśmy już z... Ma... No, bo nagrywaliśmy najpierw z Build a Boat for a Treasure. Nie. O nie, ja już wyskipowałam sklepem, jesteśmy na filmie, zapomniałem. Na pewno nie lockpicki, bo to jest ba- bardzo mało tych skrzynek. Wow, ale mądry. Please, ty już masz lockpicki, dobra, to to moje. Made Witch Gold, dostałem. Ale mało to dodaje, tylko ten, dziewięć golda. Który już trwa przez dwa tygodnie. Chcesz? No chcesz, pytam się. No. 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 Neusa, Maciek, jestem pijany, jestem pijany, I'm pijany. Made Witch Gold. Ty, to im więcej masz golda, to tym więcej. A, bo to ci robi podwójny. Maciek, bo to robi ci podwójny Made Witch Gold. Dostajesz razy dwa, to dlatego ja dostałam mało. A wtedy miałem mało golda. I straciłeś golda. Ej, to ja kupuję rzeczy u Jeffa za to. Jak ty masz lockpicki, to ja, ja u, Jeff- u pana Jeff, Jeff, Jeff kupuję rzeczy. Fajnie jakbyś. O nie, go nie lubię. O, Maciek, zobacz, jakiego mam Candice'a, pamiętasz go? Wiem, dead. Dead. O, Money Wall! To, to dopiero teraz, to od samego początku, ja dlatego mówię Money Walls. Bo to ci dodaje dużo pieniążków. Ja kupuję u Jeffa. Cicho, cicho, cicho! Leci, chowaj się. Serio? O.
Ej, ja mogę iść no... Dobra, mam zapalerę idealnie. Pełna, pełna, pełna. Chodź. Kurde, ty, ty, a ile masz coinów? Ty mogłeś mieć teraz więcej niż ja. Nie wiem, ci dodaję do H P, to ty miałeś pewnie fulla. O, znalazłem jeszcze sztabki złota. Ja, ja już mam sto dziewięćdziesiąt golda, ty? No jesteś, chodź, chodź, chodź. Upsik, światełka, uważaj. Cicho. Nie, nie ma. osiemnaste, dziewiętnaste. No to ty, ty teraz na mnie poczekaj. Nothing. Jak nie, nic. No. Nic. Twoim ulubionym cukierkiem jest nic, bo nothing. A i tak w ogóle... O, te, te drzwi z Jackiem. No i takie pająki dziwne chodzą. Jakby te, te czarne kropki. Janek też tak na to mówi, że to są pająki. Te one już znikły. A, bo ty otworzyłeś. No tam może będą już skrzynki, bo ty masz lockpicki. No. Zero skrzynek. To ty tego nie, nie, nie znalazłeś dźwigni? Ja myślałem, że ty znalazłeś. Chodź. Nie idź beze mnie, proszę. Ty zabijesz Mikołaja, nie dostaniesz prezentów, bo go zjesz. Mikołaj pyszny. Jak to brutalnie zabrzmiało, jakbyś zjadał prawdziwego Mikołaja. O, deszcz, może będzie ten pokój fajny. Eee! Mam lockpicki! I mam nowy cukierek, Pendaj. No nie, bo miałem uwalone życie. Pewnie ice te twoje walone walnęły. Ty, a ja mam revive'a razy trzy. Oczywiście, że go nie użyję.
Ja grałem Backdoorsy, ciekawe, jak się zagra z tymi cukierkami, czy tak się w ogóle da. Backdoorsy. Bo ja nie sprawdzałam, czy Backdoorsy mają upgrade cukierkowy. No poczekaj, ja idę do tego. Znaczy nie, własną windę stworzę w sumie. Jakby tak zrobić? Chciałbym wejść do tej. Nie, nie da się chyba. Change floor. Hotel the Backdoors. Friends only. Max players two. Create. Chodź. Chodź, Maciek. Dołącz do mojej windy. pięć, cztery, trzy, dwa. Gdzie dobra jesteś? Gramy w The Back O, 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 Ors. Zobaczymy, czy tam jest ten update. Nie, chyba nie ma, bo się też nic nie zmieniło. Też nie widziałam po windzie. O, ale sobie zagram, bo bardzo dawno nie gram. I żeby była tutaj drzwi. Uwaga. Będą. Nie gadaj. No to już jesteśmy dead. Bo tu tyle powiedzieliśmy. Ja, ja wszedłem, wchodzę do próżni. Ej, za to jest odznaka, bo specjalnie wszedłem do próżni. Eee, nie ma odznaki za vacuuma. Ja się specjalnie zabiłem. Dobra, widzowie, to była krótka nagrywka chwilowa z Doorsów, tylko żeby pokazać, dziewięć minut trwa. Pa, widzowie. Do następnego, tak?